Natalia Kukulska w rozmowie z Jastrząb Post zabrała głos w sprawie Adama Sztaby. Jego aranżacje podczas festiwalu w Opolu nie wszystkim przypadły do gustu. Co piosenkarka sądzi o oprawie muzycznej tegorocznej edycji imprezy? Tegoroczna edycja festiwalu w Opolu upłynęła pod znakiem kontrowersji. Decyzje organizatorów mocno podzieliły widownię, sporo osób narzekało na prowadzących, liczne wpadki, a także aranżacje muzyczne hitów autorstwa Janusza Kondratowicza. Za te ostatnie odpowiadał Adam Sztaba, doświadczony kompozytor znany z różnych programów telewizyjnych. Zapytaliśmy występującą na festiwalowej scenie Natalię Kukulską o szczegóły zza kulis. Nie omieszkała wspomnieć o tym, co sądzi o oprawie muzycznej w wykonaniu Sztaby. Natalia Kukulska o aranżacjach Adama Sztaby. Artystka podkreśliła, że bardzo szanuje dokonania Adama Sztaby i docenia to, że próbuje wyciągać ze znanych standardów coś więcej. Z tego też względu broni tego, co pokazał w Opolu. Nowe aranżacje w wykonaniu kompozytora przypadły jej do gustu, ponieważ przede wszystkim pokazywały nowe oblicza przebojów Janusza Kondratowicza. Były naprawdę wspaniałe. Wiadomo, że są różne podejścia w naszym kraju odnośnie znanych szlagierów. Czy zrobić je po bożemu, czy pokusić się o zrobienie nowych wersji? Ja akurat murem za Adamem Sztabą, którego bardzo szanuję i cenię za to, że potrafi w tej piosence znaleźć nowego ducha i dać pole do interpretacji, powiedziała. Co łączyło Kukulską i Kondratowicza? Co więcej, Natalia Kukulska wspomniała o tym, że miała okazję niejednokrotnie rozmawiać ze zmarłym kompozytorem. Janusz Kondratowicz często współpracował z jej ojcem, Jarosławem Kukulskim. Dzięki temu wytworzyła się pomiędzy nimi więź już od najmłodszych lat artystki, co potem przerodziło się w trwały kontakt. Mnie z Januszem Kondratowiczem łączyło coś więcej. Nawet mówiłam kiedyś do niego wujku.
Przez długi czas w życiu dorosłym mówiłam mu po imieniu. Był artystą, który najczęściej współpracował z moim tatą.